Aby lepiej zrozumieć ten model, cofniemy się do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, kiedy w Brnie, czyli w Czechach, rozpoczęto produkcję Zetora pięćdziesiąt dwa jedenaście. Ten sam ciągnik występował także pod oznaczeniem pięćdziesiąt dwa czterdzieści pięć. Jaka była między nimi różnica? Albowiem Zetor pięćdziesiąt dwa czterdzieści pięć miał napęd na cztery koła, podczas gdy pięćdziesiąt dwa jedenaście na dwa. Reszta wyposażenia była identyczna. Marka Zetor zdecydowała się na rozpoczęcie produkcji, aby spełnić oczekiwania klientów, którzy potrzebowali stosunkowo niewielkiego ciągnika rolniczego, który dzięki swoim osiągom bez trudu radził sobie nawet z wymagającymi pracami polowymi. Zetor trafił do Polski w czasach, gdy dominowała u nas standardowa polska maszyna rolnicza, czyli Ursus. Dziś traktory tej marki są uważane za równie kultowe jak te czeskie. Ale wracając do Zetora, jak on zdobył uznanie polskich rolników? Przede wszystkim dzięki temu, że oferował znacznie wyższy komfort pracy w porównaniu do swojego polskiego odpowiednika. Kabina Zetora była znacznie większa i ogrzewana, co oczywiście ułatwiło pracę w trudnych warunkach pogodowych. Kolejnym czynnikiem decydującym o wyższości Zetora nad innymi ówczesnymi maszynami było jego wyposażenie. Klienci mogli dostosować ciągnik do swoich potrzeb, wybierając spośród dwóch skrzyń biegów, dziesięć biegów do przodu i dwa do tyłu, a druga z nich miała dwadzieścia biegów do przodu i cztery do tyłu, a także opcjonalnie wyposażyć ciągnik w przedni podnośnik T U S i przedni wałek odbioru mocy W O M. Teraz przejdźmy do wyposażenia i wygody pracy. Marka Zetor była pionierem nowinek technologicznych, co przełożyło się również na wyposażenie ciągników. Przede wszystkim warto wspomnieć o fabrycznie montowanej kabinie. Jej montaż zasługiwał na szczególną uwagę, ponieważ umieszczono ją na specjalnych poduszkach hydraulicznych, które amortyzowały drgania spowodowane poruszaniem się maszyny oraz pracą silnika. Sama kabina była przestronna i efektywnie tłumiła dźwięki z zewnątrz, co znacząco wpływało na komfort pracy. Jeśli chodzi o ergonomię, Zetor oferował wygodne fotele oraz wbudowane ogrzewanie kabiny, co pozwalało na prowadzenie prac polowych nawet późną jesienią. Klient mógł opcjonalnie wyposażyć ciągnik w radio, które umilało czas pracy, a najlepsze wersje Zetora posiadały także wspomaganie kierownicy. Jednym z nielicznych minusów modelu Zetora pięćdziesiąt dwa jedenaście było jego wysokie zużycie paliwa, co wynikało głównie z jego dużej masy. Niemniej jednak wielu rolników uważało, że korzyści wynikające z komfortu i funkcjonalności przewyższały ten mankament. I teraz, gdzie się najlepiej sprawdzi Zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście? Model ten zdecydowanie znajduje zastosowanie w małych gospodarstwach rolnych, szczególnie tych zajmujących się sadownictwem, ogrodnictwem, no albo w ogóle małe gospodarstwa. Jego wielozawodność i uniwersalność czynią go idealnym do wykonywania różnych zadań na małym areale. To właśnie te cechy przyczyniły się do jego popularności w Polsce, gdzie wciąż przeważają małe i średnie gospodarstwa rolne. Ale teraz udajmy się do jeszcze zalet modelu Ursusa pięćdziesiąt dwa jedenaście, ale bardziej dokładnie.
Rolnicy zgodnie przyznają, że główne zalety tego modelu to łatwość obsługi maszyny, silny silnik, wysoka stabilność układu hydraulicznego, nawet przy intensywnej pracy, niska awaryjność sprzętu, przestronność, choć Zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście jest małym ciągnikiem, doskonale sprawdza się zarówno w małych gospodarstwach, jak i na większych areałach. A wadami tego Zetora są powszechnie uważane za solidne i trwałe maszyny. Pomimo zakończenia ich produkcji wciąż cieszą się popularnością wśród rolników, jednak mimo opinii o ich niezawodności mają właśnie też kilka wad, na które warto zwrócić uwagę przy zakupie tej maszyny. Po pierwsze silnik, a konkretnie jego stan. Zetory często zużywają zbyt dużo oleju napędowego podczas pracy, co bywa spowodowane wyciekami z odmy. Po drugie, wspomaganie układu kierowniczego. Warto pamiętać, że starsze modele Zetora mogą nie mieć wyposażenia właśnie wspomagania. Po trzecie, podnośnik hydrauliczny. Należy sprawdzić szczelność układu, najlepiej testując go z obciążeniem. Warto również zwrócić uwagę na szczelność siłownika wspomagającego podnośnik. Teraz udajmy się do ceny. Fanów tej marki maszyn rolniczych nie brakuje, chociaż Zetorów już od dawna właśnie się nie produkuje, to wciąż jeszcze można je kupić, oczywiście używane. Ceny zaczynają się od dwudziestu dziewięciu tysięcy złotych za nowszy model ze wspomaganiem kierownicy. Natomiast Zetora pięćdziesiąt dwa czterdzieści pięć trzeba zapłacić od trzydziestu tysięcy złotych w górę. Teraz przyjrzyjmy się szczegółowo, dlaczego właśnie Zetor jest tak popularny. Według dyrektora wykonawczego Zetor Tractors, ciągniki Zetor stały się symbolem efektywnego projektowania i niezawodności operacyjnej. Jak sam stwierdza, nasze ciągniki zawsze odpowiadały na potrzeby swoich czasów. Mogę śmiało powiedzieć, że każdy, kto miał lub ma związek z marką, czyli to jako klient, fan czy pracownik naszej firmy, czuje się częścią tej wspólnoty. Marka Zetor opiera się na wysiłkach szerokiej grupy ludzi z wielu pokoleń, co jest dla nas dziedzictwem, do którego podchodzimy z szacunkiem i dumą. Moda na retro cieszy się nieustającą Moda na retro cieszy się nieustającą popularnością, także w rolnictwie. Niektórzy rolnicy decydują się na zakup ciągnika, który kojarzą z gospodarstwem ojca lub dziadka. Często wybierają maszyny, które dobrze znają i które przez lata okazywały się niezawodne. Wysokie ceny nowych ciągników oraz koszty ich naprawy i części zamiennych stanowią poważną przeszkodę dla wielu osób. Części zamienne do Zetorów nadal są dostępne na rynku, a konstrukcja tych maszyn jest prostsza niż współczesnych modeli. Dzięki temu rolnicy mogą samodzielnie wykonywać mniejsze lub większe naprawy. Ponadto zakup takiego ciągnika to także inwestycja. Kolekcjonerzy zabytkowych maszyn i pojazdów motoryzacyjnych coraz częściej interesują się tymi modelami, a ich wartość z biegiem lat będzie tylko rosła. W jednym z artykułów opisano znaczenie regeneracji silnika Zetora pięćdziesiąt dwa jedenaście, podkreślając, że jest to skuteczny sposób na przywrócenie maszynie jej pierwotnych parametrów technicznych. Dzięki procesom takich jak wymiana zużytych części, dokładnie czyszczenie i kalibracja kluczowych komponentów. Silnik po regeneracji może działać tak sprawnie jak w dniu zakupu, co umożliwia dalszą, intensywną eksploatację ciągnika przez wiele lat. Zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście, uznawany za klasyka wśród maszyn rolniczych, zyskał swoją reputację dzięki niezawodności i wszechstronności, co czyni go doskonałym wyborem dla rolników poszukujących solidnych i trwałych rozwiązań. Możliwość regeneracji silnika dodatkowo zwiększa jego żywotność, co sprawia, że może konkurować z nowszymi modelami pod względem wydajności i niezawodności. Mimo że Zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście pochodzi z lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, nowoczesne technologie serwisowe pozwalają na skuteczne odnawianie takich klasycznych maszyn. Specjaliści w dziedzinie mechaniki rolniczej oferują zaawansowane usługi regeneracji, które nie tylko przywracają dawną sprawność techniczną ciągnika, ale często nawet poprawiają niektóre aspekty jego działań. Decyzja o remoncie Zetora pięćdziesiąt dwa jedenaście staje się konieczna, gdy zaczynają pojawiać się pierwsze oznaki zużycia, takie jak spadek mocy silnika czy problemy ze skrzynią biegów. Regularne przeglądy i konserwacja mogą przedłużyć żywotność maszyny, jednak w pewnym momencie remont jest nieunikniony. Warto wtedy skonsultować się ze specjalistą, aby dokładnie ocenił stan techniczny ciągnika i doradził, jakie działania będą najbardziej opłacalne. Teraz, czy Zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście został już legendą? Mimo upływu lat Zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście wciąż jest obecny właśnie na polskich polach, świadcząc o swojej niezawodności i trwałości. Dzięki możliwościom remontu i regeneracji ten model ma szansę służyć kolejnym pokoleniom rolników. Jego prosta konstrukcja, solidność wykonania i łatwość w obsłudze czynią go jednym z najbardziej cenionych ciągników w historii rolnictwa. W erze nowoczesnych technologii i skomplikowanych maszyn. Zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście przypomina o wartościach, które zawsze będą w cenie: solidności, niezawodności i prostocie. Zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście to model, który zdecydowanie zasługuje na uznanie, zwłaszcza w kontekście jego roli w małych i średnich gospodarstwach. Jego właśnie, jak przedtem wspomniałem, solidna konstrukcja, niezawodność oraz wszechstronność sprawiają, że mimo upływu lat wciąż cieszy się popularnością wśród polskich rolników. Jeszcze raz pochwalę wygodę pracy, jaką zapewnia właśnie przestronna kabina, także wygodny fotel oraz opcjonalny dodatek taki jak ogrzewanie czy radio sprawiają właśnie, że ten model tego ciągnika wyprzedzał swoje czasy pod względem komfortu. W kwestii zużycia paliwa, choć ciągnik ten ma opinię paliwożernego, uważam, że jest to w dużej mierze związane z jego masą i solidnością w porównaniu z innymi maszynami tej klasy. Zetor wypada bardzo dobrze, co świadczy o jego przemyślanej konstrukcji. Podsumowując, Zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście to ciągnik, który łączy w sobie niezawodność, funkcjonalność, komfort pracy, co czyni go doskonałym wyborem dla rolników, którzy potrzebują maszyny wytrzymałej i wszechstronnej.
Ursus przed dwoma laty znalazł się w sytuacji śmiertelnie rannego zwierza i tylko dzięki własnej sile woli, chęci życia Przetrwał kryzys i dziś ma pełną szansę powrotu do swojej dawnej świetności.
Ursus C trzysta sześćdziesiąt to jeden z najbardziej rozpoznawalnych ciągników na rynku polskim nie tylko. Wyprodukowany przez zakłady przemysłu ciągnikowego Ursus, które były jednym z pierwszych dużych ośrodków przemysłowych w Polsce. Zostaw subskrypcję i łapkę w górę, jeśli kochasz rolnictwo. Historia marki Ursus jest bardzo bogata, a jej początki sięgają roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. W tamtym okresie firma zajmowała się głównie produkcją czołgów, samochodów pancernych, motocykli, silników lotniczych, ciężarówek oraz ciągników. Ciągniki Ursus C trzysta sześćdziesiąt wyróżniały się kompaktowymi wymiarami, które pozwalały mu na pracę w najbardziej wymagających warunkach. Zwarty traktor był w stanie działać w ciasnych i trudno dostępnych miejscach. Ursus C trzysta sześćdziesiąt cechował się niezwykłą wszechstronnością, umożliwiającą jego wykorzystanie w pracach sadowniczych, polowych, a także komunalnych i gospodarczych. Ursus C trzysta sześćdziesiąt, produkowany w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, zdobył głównie rynek polski oraz afrykański. Obecnie ten ciągnik w znacznie ulepszonej formie wciąż dominuje na rynku. Teraz przejdę do zalet ciągnika Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Ciągnik spośród wielu modeli maszyn rolniczych był i jest uznawany za prawdziwy fenomen. Oto główne powody, dla których Ursus jest wyjątkowy. Zastosowanie historia. Sześćdziesiątka była niezwykle wszechstronna. Słynęła z tego, że żadnej pracy się nie bała i świetnie sprawdzał się ten ciągnik w każdych warunkach, bez względu na wielkość i specjalizację gospodarstwa. Ursus C trzysta sześćdziesiąt znajdował w nim swoje miejsce. Jego kompaktowe wymiary oraz konstrukcja pozwalały na współpracę z różnymi maszynami, takimi jak opryskiwacze, pługi czy prasy rolujące. Sześćdziesiątka powstała z potrzeby stworzenia większego i bardziej funkcjonalnego ciągnika do pracy na polskich polach. Był najstaranniej wykonanym modelem w serii Ursus. Przewyższają pod względem funkcjonalności wcześniejsze modele, takie jak Ursus C czterdzieści jedenaście czy C trzysta pięćdziesiąt pięć. Teraz udajmy się do budowy tego ciągnika. Ciągnik dzisiejszego odcinka potrafił sobie poradzić ze swoimi obowiązkami nawet gdy zawodziła jego część. Prosta i solidna konstrukcja ciągnika pozwalała na szybkie naprawy i wymiany części. Większość napraw było można wykonać na miejscu awarii, na przykład odpowietrzanie hamulców. Najbardziej znaczącym elementem zastosowanym w ciągniku C trzysta sześćdziesiąt było umieszczenie silnika czterech głowic. W przypadku puszczenia uszczelki pod głowicą natychmiastowo widoczne było miejsce, w którym to się stało. Oprócz tego do ciągnika Ursus C trzysta sześćdziesiąt sprawnie można było zakupić nowe części. Nawet po zakończeniu produkcji ciągnika jego elementy i części zamienne do Ursusa C trzysta sześćdziesiąt było można znaleźć w każdym sklepie. Teraz przejdźmy do atrakcyjnej ceny tego ciągnika. Ciągnik Ursus C trzysta sześćdziesiąt był korzystny pod względem ceny. W dobrym stanie było można go zakupić za około piętnaście tysięcy złotych. W tamtych czasach był to jedyny ciągnik w takiej cenie mający zakres mocy od pięćdziesięciu do pięćdziesięciu koni mechanicznych i miał on wszechstronne zastosowanie. Przykładowo znany ciągnik Zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście posiadał podobną moc i zastosowanie do Ursusa C trzysta sześćdziesiąt, natomiast kosztował mniej więcej dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Z tego względu większość rolników wolała nie przepłacać i wybierała ciągnik Ursus C trzysta sześćdziesiąt, mający łatwo dostępne części oraz krajowe pochodzenie. Teraz obgadamy temat przyzwyczajenia i tradycji. Od wielu lat ciągniki Ursus odgrywały kluczową rolę w polskich gospodarstwach. Gdy wprowadzono model Ursus C trzysta sześćdziesiąt, nikt nie miał wątpliwości co do jego niezawodności i wysokiej jakości, które były synonimem tej marki. Dla wielu rolników ich Ursus C trzysta sześćdziesiąt był bardziej wartościowy niż jakikolwiek samochód. Dbali o niego o niezwykłą starannością, regularnie konserwowali i pielęgnowali, zamiast sprzedawać swoje maszyny. Rolnicy chętnie je naprawiali i serwisowali, starając się zachować je w jak najlepszym stanie przez jak najdłuższy czas. Moim zdaniem sześćdziesiątka to symbol niezawodności i długowieczności. Jego obecność w wielu gospodarstwach rolnych przez dziesięciolecia świadczy o tym, że polscy rolnicy doceniali jakość i wytrzymałość tych ciągników. Ta trwałość w połączeniu z sentymentalną wartością, jaką wielu ludzi przypisuje tej maszynie, czyni Ursusa C trzysta sześćdziesiąt czymś więcej niż tylko narzędziem pracy. Jest to część dziedzictwa polskiego rolnictwa. Teraz warto wspomnieć o wytrzymałości i trwałości. Ciągnik dzisiejszego odcinka świetnie sprawdzał się w każdych warunkach pracy. Doskonale radził sobie zarówno podczas ulewnych deszczy, jak i w trudnych warunkach, takich jak praca w kurzu i upale. Był niezawodny nawet w awaryjnych sytuacjach, na przykład gdy woda w chłodnicy się kończyła. Ursus C trzysta sześćdziesiąt to maszyna praktyczna i wyjątkowo wytrzymała. Sześćdziesiątka posiada znacznie więcej zalet niż wad, co sprawia, że jest najpopularniejszym ciągnikiem rolniczym w Polsce. Jego wszechstronność, trwałość, prosta konstrukcja oraz niska cena gwarantują mu długowieczność. Jak już wspomniałem, produkcję tego ciągnika rozpoczęto dokładnie w lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Egzemplarze, które trafiały do sprzedaży, dostępne były w wersji bez kabiny lub z kabinami różnych rodzajów, w których była możliwość zabudowy całej kabiny i tym podobne. Pod maską krył wysokoprężny czterocylindrowy silnik o mocy pięćdziesięciu dwóch koni mechanicznych. Wyposażono go w siedzenie Gramera, co odróżniało sześćdziesiątkę od poprzedniej wersji C trzysta pięćdziesiąt pięć. Zaletami tej wersji na pewno była prosta budowa, wytrzymałość, dobry dostęp do części, które nie były aż tak drogie. Na pewno też dobry uciąg, mała awaryjność oraz spalanie. Wadami na pewno była duża głośność w kabinie, przez komfort był na niskim poziomie, wolny podnośnik czy wyjąca skrzynia. Jednak jedną z charakterystycznych cech wszystkich ciągników Ursus z rodziny C trzysta sześćdziesiąt jest głośna praca przekładni głównej na wyższych biegach. Ciągnika tego użyła fabryka urządzeń technicznych w Łochowie w Ostrówku, która na tym modelu budowała koparko-ładowarkę Ostrówek K T O sto sześćdziesiąt jeden i K T O sto sześćdziesiąt dwa. Był przeprowadzony z rolnikami wywiad na temat Ursusa C trzysta sześćdziesiąt, gdzie przeprowadzono liczne wywiady wśród rolników, aby dowiedzieć się nieco więcej o korzyściach i wadach właśnie tego ciągnika. Do najczęściej pojawiających się zalet wypowiedzianych przez gospodarzy należą między innymi głośną pracę ciągnika, huczenie w kabinie, wyjącą i trzeszczącą skrzynię biegów, dość wolny podnośnik, problematyczne działanie hamulców. A do zalet Ursusa to między innymi spalanie na dobrym poziomie nawet podczas orki, dobra wydajność w uciągu oraz sprawny układ biegów, prosta konstrukcja, łatwy dostęp do części zamiennych, niezwykła wytrzymałość, niska awaryjność, no i to tyle. Teraz udajemy się do innych modeli właśnie tego Ursusa C trzysta sześćdziesiąt. Produkcja modelu C trzysta sześćdziesiąt trzy P rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku i trwała na rynku krajowym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Natomiast na rynki zagraniczne ciągnik ten produkowano do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Główna różnica między Ursusem C trzysta sześćdziesiąt a trzy P polegała na zastosowaniu w nowoczesnym modelu postlicencyjnego trzycylindrowego silnika Perkins, który miał moc czterdziestu siedmiu i pół koni mechanicznych, podczas gdy standardowy trzysta sześćdziesiąt dysponował mocą pięćdziesiąt dwa konie mechaniczne. Pierwsze egzemplarze trzy P K były wyposażone w oryginalne silniki produkowane w Wielkiej Brytanii, które charakteryzowały się śrubami w układzie stalowym. Te silniki miały dłuższą żywotność niż te stosowane w krajowych wersjach standardowych. Różnice obejmowały również tarcze sprzęgłowe oraz wałki sprzęgłowe, które w modelu trzy P były nieco dłuższe niż w Ursusach C trzysta sześćdziesiąt. Moim zdaniem wprowadzenie silnika Perkins było trafionym posunięciem, które nie tylko podniosło jakość, ale także zwiększyło jego atrakcyjność eksportową. Choć różnił się nieco mocą od standardowego modelu C trzysta sześćdziesiąt, to trzy P wyróżniał się dłuższą żywotnością i lepszymi parametrami pracy, co czyniło go bardziej efektywnym narzędziem w gospodarstwach rolnych. Ten model pokazuje, jak ważne jest, aby kontynuować innowacje i dostosowywać produkty do zmieniających się potrzeb na rynku, nie rezygnując przy tym ze sprawdzonych rozwiązań technicznych. Teraz pora na Ursus C trzysta sześćdziesiąt P. No jak wiemy, silnik oraz modernizację. Silnik tego modelu wyróżniał się przede wszystkim niższym zużyciem paliwa, obniżonym poziomem hałasu, co było istotną zaletą, oraz mniejszym zadymieniem spalin. Także warto wspomnieć, że trzy P mimo upływu lat nadal cieszy się dużym uznaniem na polskiej wsi. Ważnym aspektem było zastosowanie prostych zębów w kołach zębatych na wału atakującym i tarczach tych ciągników. Model C trzysta sześćdziesiąt trzy P różnił się, jak wspomniano, silnikiem i jego sprzętem, a także deską rozdzielczą oraz rodzajami kabin kierownicy w porównaniu do C trzysta sześćdziesiąt. W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku wprowadzono istotną zmianę. Pojedynczy akumulator zamontowany z przodu ciągnika, przed chłodnicą, zamiast dwóch akumulatorów umieszczonych wcześniej pod podłogą kabiny. Modernizacji poddano również układ zaczepów tylnych oraz nieco wzmocniono instalację hydrauliczną. Na bazie tego modelu zbudowano koparko-odmularkę Pelikan dwa, która była głównie używana do prac melioracyjnych. Moim zdaniem Ursus C trzysta sześćdziesiąt trzy P to dowód na to, jak można wprowadzać skuteczne innowacje, które zwiększają funkcjonalność i trwałość ciągnika. trzy P Nadal jest oczywiście ceniony i jest i będzie podkreślana jego niezawodność i wszechstronność, co nadal czyni go niezawodnym narzędziem w wielu gospodarstwach rolnych. Nadal opinie użytkowników na temat Ursusa C trzysta sześćdziesiąt podkreśla także właśnie jego niezawodność i ekonomiczność. Jest często chwalony za możliwość długotrwałej pracy bez większych awarii oraz łatwość naprawy. Dla wielu małych i średnich gospodarstw jest to idealny wybór ze względu na niskie koszty zakupu i eksploatacji. Z drugiej strony użytkownicy zwracają uwagę no, na brak komfortu i nowoczesnych udogodnień, co może być problemem dla osób, które oczekują wyższego standardu pracy i nowoczesnych rozwiązań technologicznych. Podsumowując ten film, Ursus C trzysta sześćdziesiąt to klasyczny ciągnik, który mimo upływu lat nadal znajduje swoje miejsce w wielu gospodarstwach. Jego niezawodność, prostota i ekonomiczność czynią go atrakcyjnym wyborem, zwłaszcza dla mniejszych gospodarstw rolnych. Choć brakuje mu nowoczesnych udogodnień i nie zapewnia wysokiego komfortu, to jego zalety w postaci trwałości i łatwości obsługi sprawiają, że jest to ciągnik, który będzie ceniony jeszcze przez wiele lat.
Ursus to siła i tradycja na polskiej ziemi.
Ursus C trzysta trzydzieści jest to najpopularniejszy polski ciągnik. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. C trzysta trzydzieści w czasach P R L u stał się ikoną mechanizacji rolnictwa indywidualnego. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku zielone światło dla rolników spowodowało ogromne zainteresowanie tym modelem. Dla wielu gospodarzy był to często pierwszy ciągnik. Trzydziestka nadal cieszy się dużym sentymentem i zyskała status kultowego ciągnika. Nasz Ursus C trzysta trzydzieści wyposażony w dwucylindrowy silnik wysokoprężny o mocy trzydziestu koni mechanicznych. Nazywany jest potocznie trzydziestką, a czasem ciapkiem lub papajem. Jest obecny w polskich gospodarstwach od ponad pięćdziesięciu lat i nadal ciesząc się popularnością i sympatią rolników. To solidny i wszechstronny traktor, idealny do prostych prac w polu.
Kamieniem milowym w naszej produkcji był rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy, kiedy to na bazie całkowicie polskiej konstrukcji i technologii rozpoczęto produkcję ciągnika C trzysta dwadzieścia pięć, później popularnej trzydziestki.
Ten mały ciągnik dorównywał już traktorom zachodnim. Nastąpiły więc dni chwały dla pracowników. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku halę opuścił już stutysięczny traktor C trzysta dwadzieścia osiem.
Przejdźmy teraz do historii ciapka. Podczas gdy Ursus C trzysta dwadzieścia osiem był konstrukcją przejściową, model C trzysta trzydzieści powstał jako wynik gruntownej modernizacji drugiego stopnia. Pierwszy egzemplarz trzydziestki zjechał z linii produkcyjnej pierwszego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. W ciągniku tym wprowadzono większość rozwiązań opracowanych w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden w prototypowych modelach. Moc silnika w Ursusie C trzysta trzydzieści wzrosła o dwa konie mechaniczne w porównaniu do poprzednika, co osiągnięto poprzez zmiany w układzie ssąco-wydechowym. Ułatwiono także rozruch, dodając podgrzewacz w rurze ssącej i zwiększając moc rozrusznika. Wyższy pobór prądu wymusił zastosowanie akumulatorów sto dziewięćdziesiąt amperogodzin, później natomiast sto sześćdziesiąt amperogodzin oraz stu pięćdziesięciowatowej prądnicy. Najważniejszą zmianą był jednak przedni wspornik z osią o przekroju rurowym, co umożliwiło montaż ładowaczy czołowych i obciążników. Ciągnik otrzymał także rozdzielacz hydrauliki zewnętrznej z szeregowym filtrem oleju. Odmiana eksportowa i jej ograniczenia. Eksport był dla Ursusa niezwykle istotnym kierunkiem. Już na etapie projektowania modelu C trzysta trzydzieści stworzono jego ekspresową wersję C trzysta trzydzieści pięć. Różniła się ona od krajowego modelu podnośnikiem hydraulicznym wyposażonym w regulację siłową głębokości pracy narzędzia. Ursusa C trzysta trzydzieści pięć nie wyposażono w pneumatyczny układ hamowania przyczep, ponieważ system ten nie był używany poza krajami bloku wschodniego. Ciapek podlegał płynnej modernizacji i zmieniała się też jego jakość. Najlepiej wykonane były egzemplarze początku produkcji. Przeprowadzony przez I B M E R w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku test trwałości na stanowisku hamowni potwierdził, że tłoki, tuleje, zawory, koło zamachowe, koła zębate nie osiągnęły jeszcze granic dopuszczalnych. Pojawiły się jednak problemy z jakością komponentów dostarczonych przez kooperantów, co skutkowało awariami osprzętu. Najwięcej uwag dotyczyło słabych pasków klinowych, instalacji paliwowej, uszczelniaczy oraz licznika motogodzin. Kryzys lat osiemdziesiątych dodatkowo pogorszył jakość. Ciągnik przestał spełniać standardy ergonomii i nie został wyposażony w bezpieczną kabinę, a jego wyposażenie uległo pogorszeniu. Za instalację pneumatyczną, obciążniki kół i inne elementy, jeśli były one dostępne, nabywca musiał dopłacić. Mimo tych problemów na rynku krajowym ciągnik cieszył się dużym zainteresowaniem. W związku z inwestycjami w produkcję licencjatów traktorów M F podjęto decyzję o zakończeniu produkcji Ursusa C trzysta trzydzieści, lecz ostatecznie do tego nie doszło. Teraz przejdźmy do trzydziestki cztery ks cztery. W lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku pojawiła się ostatnia istotna modernizacja, Ursus C trzysta trzydzieści M, nazywany potocznie M-ką. W ciągniku tym wzmocniono łożyskowanie skrzyni biegów i tylnego mostu. Starano się też wyeliminować wyskakiwanie biegów, przecieki w okolicy bębna hamulcowego i wału kul tylnych. Przez zmianę przełożeń M K stała się szybsza o około osiem procent. Ursus C trzysta trzydzieści M nie zdobył tak dużego uznania wśród nabywców jak jego poprzednik. W tym czasie zakład doświadczalny Ursusa rozwijał konstrukcję, tworząc między innymi prototyp C trzysta trzydzieści trzy P z trzydziestoośmiokonnym silnikiem Perkinsa, przygotowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Planowana produkcja tego modelu na kolejny rok jednak nie doszła do skutku. Podobny los spotkał inny model C trzysta trzydzieści cztery X cztery z napędem na cztery koła. Ostatni egzemplarz M-ki opuścił fabrykę w pierwszym kwartale tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Łącznie wyprodukowano imponującą liczbę blisko trzysta czterdzieści tysięcy sztuk ciągników Ursusa C trzysta trzydzieści, trzysta trzydzieści pięć i trzysta trzydzieści M, z których wiele jest wciąż używanych do dnia dzisiejszego. Teraz przejdźmy do wad i zalet Ursusa C trzysta trzydzieści. W przypadku każdego ciągnika rolniczego można wyodrębnić podstawowe Wady i zalety. W związku z tym, że Ursus C trzysta trzydzieści jest modelem obecnym w polskich gospodarstwach od wielu lat, jego użytkownicy są w stanie z łatwością wskazać jego dobre i złe strony. Do zalet z pewnością można zaliczyć dwustopniowe sprzęgło, możliwość obniżenia ciśnienia sprężenia za pomocą odprężnika i świec żarowych, co ułatwia uruchomienie maszyny nawet w okresie zimowym. Kolejnymi zaletami tego modelu są niskie zużycie paliwa, odpowiedni rozkład masy, trwałość skrzyni biegów oraz możliwość regulacji prześwitu i rozstawu kół. Jako wada trzydziestki najczęściej wskazywana jest niewielka liczba biegów. Jak widać, ciągnik rolniczy Ursus C trzysta trzydzieści cechuje się zdecydowanie większą ilością zalet niż wad. Teraz udajmy się do części do papaja. Ursusy to wiekowe, ale wciąż bardzo solidne ciągniki rolnicze. Posiadacze tej wyjątkowej maszyny wciąż mogą kupować części do Ursusa w sklepach stacjonarnych i internetowych. Oferty sklepów rolniczych online są bardzo zróżnicowane i bogate w różnorodne części do Ursusa C trzysta trzydzieści w atrakcyjnych cenach. Każdy rolnik, który ceni wygodę, powinien wybrać zakupy internetowe ze względu na szeroki wybór asortymentu, szybką dostawę, niezależnie od gabarytów oraz bezproblemową możliwością zwrotu towaru. Trzydziestka stała się kultowym ciągnikiem w Polsce z kilku kluczowych powodów, które Wam teraz podam. Ursus C trzysta trzydzieści był stosunkowo niedrogi w porównaniu do innych ciągników dostępnych na rynku. Dzięki temu stał się dostępny dla wielu rolników, zwłaszcza tych z mniejszymi gospodarstwami. Przestronność. Papaj był wszechstronny i mógł być używany do wielu różnych prac rolniczych, takich jak orka, siew, zbieranie plonów czy transport. Jego uniwersalność sprawiła, że był idealnym wyborem dla rolników poszukujących jednego wszechstronnego narzędzia. Niezawodność i prostota. Ciągnik Ursus C trzysta trzydzieści był znany z niezawodności i prostoty konstrukcji. Był łatwy w naprawie i konserwacji, co było dużą zaletą, zwłaszcza w warunkach wiejskich, gdzie dostęp do specjalistycznych serwisów był ograniczony. Dostępność części zamiennych. Dzięki szerokiej produkcji i popularności modelu, części zamienne do Ursusa były łatwo dostępne i stosunkowo tanie. To sprawiało, że utrzymanie ciągnika było ekonomiczne i proste. Teraz przejdźmy do tradycji sentymentu. Dla wielu rolników trzydziestka jest częścią rodzinnej tradycji. Często był to pierwszy ciągnik, który rodzina kupiła i służył przez wiele lat, co budowało emocjonalne przywiązanie do tego modelu. Dobra relacja mocy do wielkości. C trzysta trzydzieści miał odpowiednią moc do wielkości, co czyniło go idealnym do prac na małych i średnich gospodarstwach. Był wystarczająco mocny, aby wykonywać większość prac, ale jednocześnie wystarczająco mały, aby być zwrotnym i oszczędnym. Także był produkowany lokalnie. Produkcja Ursusa odbywała się w Polsce, co wspierało lokalną gospodarkę i przemysł. Lokalna produkcja oznaczała także lepsze wsparcie techniczne i serwisowe dla rolników. Także nie możemy zapomnieć o prostej konstrukcji mechanicznej, ponieważ brak Skomplikowanej elektroniki i zaawansowanych technologii sprawiał, że rolnicy mogli sami naprawiać i konserwować swoje maszyny. Były to ogromne udogodnienie, w szczególności w okresie P R L u, kiedy dostęp do nowoczesnych technologii był bardzo ograniczony. Podsumowując, Ursus C trzysta trzydzieści stał się ikoną polskiego rolnictwa dzięki swojej przystępności, wszechstronności, niezawodności, dostępności i części zamiennych oraz emocjonalnemu przywiązaniu, jakie budował wśród użytkowników. To wszystko sprawiało, że był i nadal jest niezwykle popularny w Polsce, a wiele z tych ciągników jest używanych do dnia dzisiejszego.